Mein Name ist Uwe Sauer, bin 66 Jahre alt, habe den Beruf erlernt.
Nazywam się Uwe Sauer, mam 66 lat, wyuczony zawód monter kotłów gazowych. Pracowałem w zawodzie 20 lat.
Heute bin ich altersarmer Rentner, 66 Jahren und kriege nur 321 Euro.
Dziś jestem emerytem i dostaję tylko 321 euro emerytury.
Wir mussten schwer arbeiten.
Musieliśmy ciężko pracować.
Im dritten, vierten Hinterhof, 5 Treppen in Kreuzberg, Öfen abreißen, Kacheln neu rauftragen, Lehm einrühren, da musste ich die Öfen neu setzen.
Trzecie i czwarte podwórko, 5 klatek schodowych w Kreuzbergu, rozbiórka pieców, kładzenie kafelków, mieszanie gliny. Musiałem na nowo instalować piece.
Es war eine Knochenarbeit.
To była charówka. Mam bóle krzyża, zniszczone kolana, ale nikt tego dzisiaj nie bierze pod uwagę.
Das Kreuz ist auch kaputt, das Knie auch, das berechnet heute keiner. Ich habe 2013 einen schweren Autounfall gehabt, habe hier dann Schrauben am rechten Bein und 2 Platten und danach war ich dann erwerbsunfähig.
W 2013 roku uległem poważnemu wypadkowi samochodowemu. Mam 9 śrub i 2 płytki w prawej nodze. Byłem więc niezdolny do pracy.
Und was soll ich sagen?
Cóż mogę powiedzieć? Potem z nogą było już tylko coraz gorzej i nikt mnie nie chciał zatrudnić.
Und daher wurde das Bein immer schlimmer und da wurde ich dann nicht mehr vermittelt.
Wir kochen hier für 120 Essen im Schnitt täglich.
Gotujemy tu 120 posiłków dziennie, a w ciągu tygodnia do różnych placówek socjalnych trafia około 500 litrów gulaszu.
Und in der Woche gehen noch an die 500 Liter Eintöpfe an verschiedene soziale Außenstellen. Hier kommen hauptsächlich Menschen aus sozial benachteiligten Schichten, Leute, die wenig Geld zur Verfügung haben im Monat, um ihren Lebensunterhalt zu bestreiten.
Przychodzą tu głównie ludzie, którzy znaleźli się w niekorzystnej sytuacji społecznej, ludzie, którzy co miesiąc mają za mało pieniędzy i brakuje im na życie. W 2019 roku w Niemczech ponad 3 miliony seniorów w wieku powyżej 66 lat było dotkniętych ubóstwem, czyli otrzymywali mniej niż 60% dochodu średniego. Co się do tego przyczyniło?
Zu geringe Löhne früher, zu lange, zu große Zeiten der Arbeitslosigkeit, insbesondere nach dem Umbruch in den 90er Jahren, gebrochene Erwerbsbiografien,
Zbyt niskie płace w dawnych czasach, zbyt długie okresy bezrobocia, zwłaszcza po przełomie w latach 90., poprzerywane ścieżki kariery. To ostatecznie doprowadziło do ubóstwa w podeszłym wieku. Jest to absolutnie skandaliczne, że w kraju takim jak Niemcy bank żywności funkcjonuje prawie na przemysłową skalę i że ubodzy ludzie mogą egzystować tylko dzięki takim instytucjom.
Tafel existiert und dass man den armen Menschen über solche Institutionen praktisch den Lebensunterhalt gewährt mit.
Raz w tygodniu Uwe Sauer i jego żona Elaine wybierają się na zakupy. Każdy produkt oglądają wiele razy, nim się na coś zdecydują. Patrzą głównie na ceny, wybierają te tańsze.
Nee, die können wir uns nicht leisten.
Nie, nie stać nas na to, a może jednak.
Oder doch, 99 Cent?
A to za 99 centów? Dlaczego nie weźmiesz tego za 99 centów?
Die sind immer so, 99 Cent.
Według Organizacji Współpracy i Rozwoju w Niemczech, podobnie jak w Czechach i Hiszpanii, około 10% ludzi powyżej 66 roku życia dotkniętych jest biedą.
Ja,
W Polsce jest to prawie 13%.
da hast du mal ein Stück. Paprikasalami kostet 99 Cent, sind 400 Gramm und schmeckt sehr, sehr lecker.
To jest salami paprykowe, kosztuje 99 centów, 400 gram. Bardzo, bardzo smaczne, na naszą kieszeń, bo nie stać nas na wiele, a w tym sklepie jest więcej tańszych produktów niż w innych.
Und für unseren Geldbeutel, weil wir wenig haben, können wir uns die leisten und es ist mehr drin als in anderen Filialen.
Dann nimmst du die Kekse.
Weź jeszcze to. Herbatniki, będziesz miała coś słodkiego.
Guck mal, dann hast du was Schönes. Ja. Man hat sich dran gewöhnt, mit wenig ausgekommen.
Przyzwyczailiśmy się do tego, że wystarcza nam niewiele.
Ich bin ja nur Rentner.
Jestem teraz emerytem, nie potrzebuję dużo do szczęścia.
Gesundheit ist das Wichtigste werden.
W każdy czwartek małżeństwo odwiedza Berliner Tafel, czyli Berliński Bank Żywności. W stolicy znajduje się aż 45 takich punktów dystrybucji. Dziś przyszło tu 150 osób.
Für Leute, die zusätzliche Lebensmittel brauchen, weil sie staatliche Leistungen kriegen, die eben auch nicht so richtig reichen.
Od ponad 15 lat rozdajemy żywność ludziom, którzy są w potrzebie. Zasiłki państwowe, które otrzymują, są tak naprawdę niewystarczające.
Ich finde es ganz gut, dass es das gibt, weil es natürlich, ich denke, in jeder Gesellschaft auch Leute gibt, die irgendwo durchs Raster fallen.
Myślę, że to dobrze, że istnieje taka instytucja. W każdym społeczeństwie są przecież ludzie, którzy mają niekorzystną sytuację.
Also ich denke, hungern muss man nicht, wenn man sich nicht schämt, eben sowas so ein Angebot anzunehmen.
Nie uważam, że lepiej jest głodować. Nie trzeba się wstydzić przyjmować takiej pomocy. Jeśli jesteś w potrzebie, otrzymasz ją.
Aber Altersarmut gibt es schon, weil manche Leute eben doch sehr, sehr geringe Renten haben, ne?
Będąc emerytem trudno związać koniec z końcem. Ludzie mają bardzo niskie emerytury, z których nie da się wyżyć.
Wo man eben auch nicht wirklich gut von leben kann.
Ich bin ein bisschen bedürftig, aber ansonsten schäme ich mich nicht dafür.
Potrzebuję trochę wsparcia, ale nie wstydzę się tego. Nie jestem temu winien, a bieda nie hańbi.
Armut schändet nicht. <laughs> Nein, ich schäme mich nicht mehr. Ich habe mich dran gewöhnt.
Już się tego nie wstydzę, przyzwyczaiłem się. Miłość jest silniejsza od biedy.
Die Liebe ist größer als die Armut.